Господь з вами. І Читання святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи! Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його, учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя. Ісус сказав йому: Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді, не вбиває. Не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, не будеш чинити кривди, шануй свого батька та матір. Той сказав йому, учителю, все це я зберіг з юних літ. Ісус, же, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому: Одного бракує тобі, піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і йди за мною. Він же, засмутившись від сказаного слова, відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. І поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: Як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже. Учні були вражені тими словами, а Ісус знову в відповідь каже їм: Діти, як важко увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко-голки, ніж багатому війти в царство Боже. Вони ще більше дивувались, говорячи між собою. Хто ж тоді може бути спасенним? Поглянув на них Ісус та й каже: для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливе. Слово Господнє. Toż, to Może być spasennym. sprawdznie dużo ważliwe dla każdej ludziny pytania, jak osobliwo, jak po swoich siłach, być spassennym i dla ludziny to możliwe, ale nie dla Bocha. Boch może zrobić ty u Boch może wyciągną ty z z największego padinja, z najbliższego widalenia widnióho. To z Jego pogodą do pomocy ludyna jest spasenna i ta, już żyje bez nadziei, może otrzymać tę nadzieję, nadzieję na spasenie, przede wszystkim na to, żeby być wolną od grzechu, ale przede wszystkim otrzymać prawdziwe, wieczne życie, tę jedność, przebywanie i życie z Bogiem, szczególnie w Czarstwie Niebieskim, ale już tutaj czy tut na ziemi, w naszych codziennych ludzkich sprawach. Однією з цих подій, моментів, а конкретно осіб, які допомагають для нас принести Божу благодать, які відкривають на діяльність Божої Богодач, першою, з поміж усіх, де є Богородиця Марія, та, яка вчить нас, є зірцем, яка справжнює нашою матерію, яка заботиться, пікується, яка провадить, сказує на Свого Сина. I mówi Ci słowa, robi wszystko, co On wam powie. A ona, Maria z boku, jak Matir nasza Jezusa, zawsze przeżywa je za swoich dzieci, prosić swojego Syna za wszystkich swoich dzieci, Matir, każdego z nas. I drogi bracia i siostry, mamy wielką przyjemność, że przez telewizję... Ta wandrówka Bogorodicy Skodnia, która zaczęła się i z Połtawy po Ukrainie, wona możeć, może te i do tych miejscowości, gdzie fizycznie nie są obecni misjonerowie Oblaty, czy, czy nawet nieznana jest ikona Bożej Matki. Ale ona jest bardzo ważna. Co ciekawe, miejsce Kodej, które teraz znajduje się blisko z Białorusią, praktycznie na koronie, bo to jest kilka metrów i już. Inna kraina, inna mowa, inna kultura, ale ona jest duże blisko dla każdej ludyny, szczególnie dla wschodniej części Europy, ale nie tylko. Os historia, ale jednocześnie przykład cicho jak Bóg działa dla spaszenia ludyny. Co zaczyna się z Konstantynopola w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, z czasów Grymory'a Wielkiego, który zobaczył i spotkał wielczyzną statują. Bożej Materii, znaczy Wieliczezną, bo wysota była jak wzrost ludyny. ludziny. Jemu bardzo spodobała się te jarki kolory, zielony, czerwony, żółty. Nastiki Jemu spodobała się sama ikona, czy nastepnie jej spodobała się ta Boża Materia, jaka w tym obliczu pomaga i zaprosi swojego Syna Bogodatia, że ten Papa Rzymski, Rój Wielki, poprosił u Konstantynopoli, żeby podarowali Jemu i on otrzymał, miał swojej kaplice, tam modlił się za całą zaproszyła w innych do tej modlitwy. I nawet podzielił się, że ta statua, potem ona po, po, pojechała w Hiszpanię na górę Gaudalupe, gdzie tam też jest zalożone specjalne miejsce, sanktuarium, gdzie do jest ta statua Bożej Matki. To sama sama miejsce, po potem miała swoją nazwę u Meksycy, gdzie tam też przychodziła w objawieniach Boga rodziła i ta Boża Matierz znalazła się u Rymie w, w ikonie ikona jaka ma być w Europie jest największą Ponieważ wysota wysokość tej ikony oryginału 2 m 20 cm wysokości szeryna metr 28 jeszcze ramy ale wielkość tej można tej ikony nie jest Тільки в розмірах, але передусім, власне, величність в багатодаті, багатость, яка дійсно, не має ні кордону. І так як говорив Іоан Павло II, можемо smilo naзивати цю Марію, яка є в цій іконі, матерію є, справжньої єдності. Ми, як люди, потребуємо єності з Богом. Коли ми не є з Богом, коли ми не є з нашим подателем життя, то ми. Poddajemy się baćkowi chaosu, baćkowi kłamstwa, satanowi. A za tym idziemy do zachybele, do rosyjaności, do tego wszystkiego, co tak na wasne jest dla nas śmiercią. A naopak jedni z Bogiem, ta wspólnota z Nim, to jest życie dla nas. I Maria, ocja Maria, tych ziemiach wschodnich kođenskich proces wyprasuwała. Nawet i ciekawa historia tej e, ikony, jak ona dzieje, że jest jakaś taka, można tak powiedzieć, historia tej ikony, że ona podróżuje i własne podróżuje, czy ona jedna jedyne różne wyznania wschodni, zachodni, chrześcijan wschodu i zachodu, w rzymokatolickiej cerkwi, prawosławnej, grekokatolickiej, nawet szanuje oblicze muzułmane. Ale kiedy w XVII wieku do Rzymu przyjeżdża duże chory Mikołaj Sapiech, a Wodar Zemlej, centralno-wschodniej Polski, właśnie Kodnia, win kiedy jest zaproszony do prywatnej kaplicy papy rymskiej o demolicję, o otrzymuje ciubachodacza. I na stylki był wdzięczny, nie chciał w sobie wziąć ciubachodacza na swojej ziemi, że poprosił papu o też, żeby win podarował ciu ikonę. Ale papa nie chodzi widować i połączyła się bohosowenna wina, to Mikołaj Sapieha nie był takim, powiedzmy, nesmiliwy oj ludynoju, ale no wpake, nie bojał nie bojawszy robić nawet e, prowyn, ale jak potem stało się bohosowennych wyn, to on win wid jest taka legenda, że win ukraf z prywatnej kaplicy. Paperymsko, nie ma zaraz czasu, żeby opowiadać tych historię, historii. ciekawo jest opisano w knizie Zofii Kossach, bo Bałsowenna Prowyna, de Mediacentr wydało tę tą Można tam z okrema historię tej ikony. Ale jeszcze ważlywo, bo Bałsowenna Prowyna, to muszę, co wykradena ikona, od samego początku, jak ona i podróżowała i doszła do miejscowości Kodeń. Почала і діяти Марія в цій обличчі. вона почала випрошувати свого сина Бога, з зцілення цієї єдності. Не було ніякої проблеми в тому, щоб вшановували Марію і отримували благодаті через її заступництво християни, як Сходу, так і Заходу, чи новоповстаючої уніцької Церкви. Dziś nazywają to greko nawet muzułmanie przychodzili. Tam przychodzili w pilonictwie z Litwy, z Białorusi, Ukrainy, Polski. I wszyscy do dzisiaj otrzymują i prosią o pro miłosierdzie. Tak jak to też miejsce stało się miejscem, z jakiego wyjechał na wschodni zemli otec ludzi rodarczyk, który w 30-tych latach przyjechał na zemli. Wtedy wschodniej Polski, dzisiaj wschodniej Ukrainy, Wuganszczyny, gdzie był też takim znakiem jedności, ponieważ on uczył się od niej, zgodenia, tej jedności, że nie ma różnic, że my jesteśmy jedni chrześcijanie, że wspólną jest wyznanie Boga Trójjedynego, Spasytela Jezusa Chrystusa, szanowania szanowania Rodzy, d właśnie my jesteśmy dziećmi Bożymi, dziećmi materi. I właśnie jak spojrzeć się, na ciu ikonu, ona ma trzy takie główne kolory i duże jaskrawe czerwony, zielony i żółty. I one nie je wypadkowymi. Czerwony kolor sukni Maryi oznacza kolor Ducha Świętego. Ducha Świętego żaru Ducha Świętego, żaru obdarowywania i nopownienia Duchem Świętym. Bo Maryja jest zapewniona tym duchem. Od tego ducha Ona zaczęła i dała światowi spasytela, Dała tiło, bo po Syn Boży, Jezus Chrystus. Ona jest napełniona Bożym duchom. Ona ma wielki, niespotykany w innych ikonach, zeleny, wielki płaszcz. Zeleny kolor kolor życia, kolor nadziei, ale jednocześnie płaszcz, ona objimaje i bere w swoje ramena wszystkich swoich dzieci, wszystkich swoich dzieci. Dzieci bywają różne, młodsze starsze, z różnymi charakterami. Może neraz dity odny z może mogą poswarytyś się. Ale matir, tak jak każda matir, tak Bogorodica Dziwa, ojca z tym płaszczem nadziei przyciąga w swoich objętach, i okrywa je swoją materską opieką. Tym płaszczem pokrowy u wszystkich swoich dzieci. Nieważywszy, czy to jest kultura wschodnia, czy zachodnia, czy inna, ale od dni Dziadko Bożni, właśnie daje i dopomaga, jak ta Maria, jak maty, jaka matka, która daje Jezusa Chrystusa, daje nadzieję, daje pomoc, oberichaje wice jako zła. I złoty kolor, bożystwa, jarkiej, obecność słońca, jakie schodzi z nieba, oswitluje każdą człowieka. Nawet jak tak się ja osobiście, kiedy rozdumuję nad tą ikoną, bo tak trzeba czytać każdą ikonę, rozumuję czy nad nią, można tam zobaczyć w tych kolorach Presytu Trójcy. właśnie Ducha Świętego, o czerwony kolor życia, jakim jest Bohotet, jaki stworzył w nas, Spasytela, jaki daje życia, Jezus Chrystus. Właśnie Bohorodica przynosi dla nas samego Boga, tylko Jedynego, a z Nim Ocjum Bohodać. No osobiście, Маємо багато проблем, трудностей, особливо негараздів, браку єдності. Подивимося, в нашій країні потрібен є мир примирення, ці негаразди, якісь суперечки, незгода в сім'ї. Дуже багато людей не вміє пробачити кривд роками. І не випадково до нас приїжджає ця маленька копія ікони Божої Матері і Скодення, але вона приїжджає, щоб сказати: приходьте до мене, усі. І I chociaby to jeden, ale może нас бути більше, щоб ми молилися, молилися за її заступництво, молилися власне про цю єдність. Єдність з Богом, для себе samych, i jednost, щоб nasze serce było podibne do serce Маріi, podibnym do serця Ісуса, щоб ми об'єдналися як одна сім'я, в наших родинах, так як маємо зараз рік родин, щоб ми дивилися, як потрібно, і молилися про цю єдність в сім'ях, але те ж як ці великої сім'ї, якою є наш народ, український, да є люди з різних кутюр, дає традиція всхідня, західна, де є, куль... східня, де є власне, Римокатолицька церква, грекокалика, де є і музульмани, але дає і протестантські церкви і християнські, але це і ми одне, одні діти Божі, одні, які власне, з Божої Бога дать отримують зцілення Від своїх гріхів і своїх смерті, що можемо вас об'єднатися як одні діти Божі, як одна церква йти до Царства Небесного. Маємо цю нагоду. Вона, ця ікона буде подорожувати по різних місцях в цьому місяці в медіацентрі у Києві, потім у парафії Святого Миколая в Києві весь місяць буде. Потім наступне, у травні, буде в Обухові і в інших місцях. Можемо там приходити до храму, просити отців, щоб була можливість молитися, отримувати теконе, щоб ми скористалися з цієї нагоди, щоб вона приходить до нас і запрошує, щоб ми молилися про дар примирення і єдності, щоб ми власне, для нас, для людей, неможливе, але для Бога нема неможливого. Poglądł na nas Jezus i każe: Dla ludzi to możliwe, ale nie dla Boga, bo dla Boga wse możliwe, spasienia każdej ludziny. Amin. Amen.